Cześć kochani. Tak czuję dzisiaj, że chciałabym wam powiedzieć o tym, bo przychodzicie do mnie z mniejszymi, większymi problemami życiowymi. Umawiamy się na sesje takie, jakie oferuję, obojętnie czy to są karty, kroniki, czy chcecie wejść w regularną pracę nad sobą i zmieniać wasze nawyki na te pożądane. I bardzo często jesteście zawstydzeni, zażenowani, smutni, że wasze życie się właśnie ułożyło tak, że nie jesteście jak z okładek gazet, że wiecznie się staracie, a ciągle coś, że już tyle zrobiliście dla siebie i już tak bardzo poprawiliście e, jakość waszego życia, a ciągle wypływa coś. Chcę wam powiedzieć, że to wszystko jest okej. Wszystko. Że okej są te wasze niepowodzenia. I naprawdę nie o to chodzi, co się wam będzie wydarzać. Tylko jak do tego podejdziecie. I z czasem problemy przestaną być problemami, bo po prostu będą wyzwaniem. I nagle po prostu z tego wydarzy, wydarzy się coś zupełnie, zupełnie innego. One naprawdę przestaną się... Wy... Jakby... Nie cel jest tutaj ważny, ale on jest jakby skutkiem ubocznym stawania naprzeciw tego, co wam się wyda- wydaje jakąś porażką, karą. Um, nie widzimy szans jako społeczność. Nie widzimy możliwości jako społeczność. Widzimy tylko i wyłącznie, że coś jest z nami nie tak, bo jest trudne, wymagające, bo boli, bo piecze, bo... E... Każdy chciałby być dzisiaj kimś. Trudno jest o zwyczajność. Trudno jest o zwyczajne, piękne życie. E... O to, żeby być naturalnym. My jesteśmy, my nie jesteśmy naturalni, my mamy mało z natury. My mamy określony schemat, który trzeba powielać i ten, kto się wpasowuje w ten naturalny schemat, i z któremu łatwością przychodzi posługiwanie się temu, co słuszne, a co nie w ujęciu społecznym, tylko może się w tym odnaleźć, a jest całe grono osób, które po prostu musi podążać swoim, swoim tropem i nie ma na nich miejsca. My nie jesteśmy połączeni z naturą. My wszyscy jesteśmy oddzieleni. Mówię my, ale coraz więcej nas odkrywa to, że jesteśmy jednością z wszystkim. Że wszystko, co powinno być, powinno być poprzez połączenie. Wtedy dopiero czujemy ulgę i że bierzemy życie, jakim jest. Że wyzwania, które nam stawiają na drodze, to wiemy, że to są wyzwania dla nas, więc one są bez problemu do przejścia dla nas. Że musimy szukać taką drogę, która powoduje, że się po prostu w niej czujemy dobrze, a nie jest oklepana. Że nie każdy musi mieć dzieci, nie każdy musi mieć pracę taką, a nie inną. Naprawdę jest wiele możliwości, nie musimy wylądować w pracy systemowej. Możemy łączyć się ze społecznościami, żyć w komunach. Eee, naprawdę nam wolno iść w zgodzie ze sobą. Eee, często jedno wyklucza drugie i często e, życie w zgodzie z naturą jest bardzo skromne. Nie ma wielu obfitości. To nie jest konieczne. Można połączyć wiele rzeczy, ale bardzo często tak jest. I wtedy mówimy, no tak, ale tracę luksusy. E, to jest tylko początkowa faza. Później można się w tym rozwijać i rozwijać i iść w obfitość. I są jednostki, które nam pokazują, że można. Ale absolutnie zaczęły dużo, dużo szybciej. I, i tak naprawdę to nie powinien nas interesować ten cel sam w sobie. Tylko to poczucie, że mamy naprawdę życie, w którym żyjemy zrelaksowani. Że otaczamy się ludźmi, którzy nas rozumieją, są z naszego, są z naszego świata. Są naszym plemieniem. Myślą w ten sposób, co my. E- I to nie chodzi, aby wykluczyć, że tylko nasze jest dobre, mądre i jedyne, a już twoje nie. Ale żeby się otaczać tymi, którzy po prostu przystają w twoim. Bo to wzmaga, bo to wznosi, bo to pomnaża. I Otwiera oczywiście ta wymiana na to, że wow, ty masz zupełnie inaczej niż ja, ale, e, ale blisko siebie miej jednostki, które po prostu cię przyjmują takim, jakim jesteś, bo pozwolenie na to, kim jesteś, daje fantastyczne pomnożenie twoich naturalnych talentów, twojej naturalnej esencji e, i po co tutaj przyszedłeś. I nagle możesz tą misję i cel e, lepiej zrozumieć, przyswoić, pomnożyć i stać się mistrzem życia, jaki zawsze powinieneś wieść. Więc chcę wam powiedzieć, że to jest okej, że wydarzają ci się trudne rzeczy. To jest okej, że znowuż coś. Wszystko w twoim życiu jest okej. Wszystko jest okej. Ty jesteś okej, taki jaki jesteś. Zapewniam cię, że jesteś doskonały, tylko musisz odkryć z tym, co posiadasz, jak tym zarządzać. Musisz zrzucić jarzmo wielopokoleniowych schematów, społecznych schematów. A do tego jest jedna droga. Przyjęcia tego, co jest, zrozumienia tego, co jest. Nie odcięcia, nie wyrzucenia. Zmiana nie oznacza odcięcie. Zmiana oznacza transformację. Pozostajemy ciągle z tą samą energią, tylko ją transformujemy na inny biegun. Każda cecha ma swoje dobre i złe e, elementy. Możesz być niesamowicie upierdliwy a, w życiu codziennym albo zgasić to w codzienności, ale wykorzystać zawodowo, e, szukając niuansów. E, w jednej przestrzeni coś gasimy, w drugiej, e, drugiej wzmacniamy. E, my naprawdę możemy wieść życie idealne, które wcale nie są perfekcyjne. Nikt z nas nie jest perfekcyjny. Życie nie jest perfekcyjne i nigdy takie nie będzie. Czy zrozumiesz swoją esencję, czy nie? Czy się oświecisz, czy nie? E, nic nie jest ważniejsze niż po prostu zwyczajna miłość. Miłość jest przejawieniem jedności. Miłość obejmuje wszystko. Miłość łączy. Miłość wybacza. Miłość daje przestrzeń. Miłość przyjmuje to, kim jesteś.
My nie potrzebujemy zmiany rządów. My nie potrzebujemy zmiany systemów. My potrzebujemy miłości. Absolutnej, pięknej miłości. Przyjęcia siebie nawzajem. Wszystko z tobą jest okej. Absolutnie wszystko. Serdeczności, miłości. Przytulam was. Wszystko z nami jest okej. Pa, pa.